Wonder what you think of me now. Wonder if I let you down, down. Wonder what you think of me now. Wonder if I'll turn around, round.
Wiem, jak to jest, czasem patrzę z boku na to. Widzę, co się dzieje, mam czasem uczuciowy zator. Widzę, co jest grane i to kurwa boli mnie. Nie wiem, czy to wszystko ma tutaj dalej sens. Czemu w to brnę, czemu dalej to piszę? Nie wiem, że czasem wieczorami wyciągam klisze. Patrzę na zdjęcia, myślę i kurwa wspominam. Siedzę i emocje zapisuję ziomek w rymach. To jest przyczyna, gdzie są te wszystkie skutki? Gdzie te nauczki nie pomogą opary wódki? Myślę tak nieraz i mam już kurwa dość. Pierdolę złość, jestem już zupełnie inny gość. Rok 2020 niesie ze sobą spore zmiany. Mam wyjebane, nadchodzę i nie jestem pojebany. Myśl jak chcesz, mów o mnie jak wolisz. Wiem, że pierdolisz i zapierdalam jak bolid.
Wonder what you think of me now. Wonder if I let you down, down. Wonder what you think of me now. Wonder if I'll turn around, round.
Zawiodłem cię kiedyś, myślę o tym nieraz. Idę w melanż, a ty czego się spodziewasz? Ile tych przeprosin, ile razy jeszcze? Po co to pieprzę, kiedyś chyba było lepiej. Wstaję i idę ziom, kolejny dzień do pracy. Kto hajs zobaczy, przecież nie noszę ze sobą tacy. Kolejny zastrzyk życia wkracza w ruch. Kolejny buch, a ty masz mnie już dość znów. Jestem prawie kaput i jest mi chyba dobrze. Co dalej nie wiem, ale to jeszcze nie czas na pogrzeb. Weź się odjeb, każdy przecież ma swój life. Każdy czuje bounce, każdy tutaj jest alright. Życie pędzi jak wiatr, nie dogoni go nawet stróż. Masz jedno życie, ile możesz, to tyle zrób. Nie bądź jak fiut i nie stój tak bez wniosku. Myślę o tym i nie chcę więcej już palić mostów.
Wonder what you think of me now. Wonder if I let you down, down. Wonder what you think of me now. Wonder if I'll turn around, round. Wonder what you think of me now. Wonder if I let you down, down. Wonder what you think of me now. Wonder if I'll turn around, round.